Alpha One. Zdrada.
Pieprzona zdrajczyni.
Nie denerwuj się. Wszystko będzie w porządku.
Walka wywiadów. Młodzi, ambitni oficerowie.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym felietonie. Przepraszam, że troszeczkę opóźniony, no a dzisiaj odcinek taki troszeczkę wakacyjny. Pojawiło się kilka ciekawych pytań, to też dzisiaj zrobimy sobie takie małe Q and A. Głównie te pytania są ze Stanów Zjednoczonych. To też nie... O, to mam taki instrument, który będzie pomagał w odczytaniu tych pytań. No i o co, o co, moi drodzy, pytacie? Pytacie o bardzo dużo rzeczy. Pytacie o bardzo dużo rzeczy. Natomiast tutaj mam jedną, tak, jedno takie ciekawe pytanie. W zeszłą sobotę w Radomiu było spotkanie z Wielkim Królem. <laughs> Chyba wiem, o kogo chodzi. Który to w swoim wystąpieniu bredził, oszukiwał Polaków. Platforma nawiozła tych swoich działaczy na to spotkanie. Co pan myśli na ten temat? Zacznijmy może od pierwszej części tego pytania. To pierwsza rzecz wygląda w ten sposób. No, ja już dawno nie słyszałem, Żeby pan Donald Tusk mówił kiedyś prawdę. Nie wiem, ja nie słyszałem tego. Może jak był młody, może jak mówił żonie, że ją kocha. No nie wiem, może wtedy. Natomiast pan Tusk generalnie, on nawet Platformy specjalnie moim zdaniem nie kocha, bo on płynie tam, gdzie jest prąd. On płynie tam, gdzie jest kasa, on płynie tam, gdzie jest popularność. I właściwie jeśli by tak naprawdę wiedział, że dzięki na przykład ogłoszeniu się komunistom zostanie znowu królem Europy, to on by to zrobił, on by się ogłosił. No także, proszę Państwa, no tam prawdy nie mogło być. Słuchajcie, dlaczego nie mogło być tam prawdy? No dlatego, że po prostu w tym momencie opozycja nasza, przynajmniej na dzień nagrania tego yy, yy, odcinka, no nie ma jakichś sensownych yy, założeń programowych. Yy, może ktoś powie, to za wcześnie, no rok do wyborów, yy, jest, trzeba wypracować dopiero. Być może, że tak, natomiast po prostu ja przynajmniej, gdybym był politykiem, no a zwłaszcza już tyle lat, no to chciałbym wiedzieć, yy, chciałbym przekazać coś swoim wyborcom, yy, żeby oni znali mniej więcej zręby tego, co ja bym chciał. Rozumiecie, na przykład, no, gdybym był politykiem, powiedziałbym, że absolutnie ZUS nie ma u mnie szans. No to już wiecie, nie? Na przykład. Jednemu to by się spodobało, drugiemu nie. Gdybym był politykiem, to na przykład powiedziałbym, że ja uważam, żeby, że w firmach na przykład powinna być dobra atmosfera, tak? I że pracodawcy powinni być surowo karani za mobbing wobec pracowników. Na przykład, tak? No to, to jest moje zdanie. Ja nie mam programu politycznego, bo oczywiście nie będę politykiem, ale, ale wiecie, o co chodzi, chociaż nigdy nie mów nigdy, jak to się mówi. No ale, ale wiecie, o co chodzi. No, wychodzę przed kamery i mówię, słuchajcie, no nie mam jeszcze jakiegoś takiego dobrze przeliczonego programu gospodarczego, bo to się wszystko kształtuje, ale mam takie pomysły i sprawdzę, czy to się da zrobić, nie? I, i wyliczam. Zresztą zalążek programu się pojawił, ale o tym za chwilkę. No właśnie, pojawił się, bo na przykład, no tak, no pojawił się, ponieważ, proszę Państwa, no Donald Tusk gdzieś tam w Polsce znowu powiedział, że czterodniowy tydzień pracy wymyśli. Wiecie co? No, fajnie by było. Tyle tylko, że jest inne pytanie. Kto za to zapłaci? Tak jak y, ekonomiści zadają pytanie, kto zapłaci za, za to, za to, za tamto, za, za pięćset plus, za to, za tamto, bo takie pytania się pojawiają w przestrzeni publicznej. To nie to, że Kołodziejczyk sobie wymyślił albo jest złośliwy, tylko jest pytanie proste, no kto za to zapłaci?
No bo słuchajcie, jeżeli do czwartku mielibyśmy pracować, tak, okej, ale to oznacza, że za te same pieniądze, albo nawet za mniejsze pieniądze, uwaga, za mniejsze pieniądze, no bo jeden dzień pracujemy mniej, musimy wykonać większą pracę. Pytanie, czy to jest sensowne? No ale dobra, pomysł jakiś jest. Nie to, że nie. Dobrze, przechodzimy do kolejnego pytania. Ehm, pytanie w sprawie pieniędzy z Unii Europejskiej. Znowu Unia nas oszukała, polski rząd, no, znowu Unia oszukała polski rząd, oni dali się nabić, w, e, zrobić w konia. Pan twierdził, e, że pieniądze będą. No i teraz jest pytanie, dlaczego Polska pozwala na takie zachowanie? Proszę Państwa, po pierwsze to my nie wiemy na dobrą sprawę, jak się rządzący ugadali z tą Unią. Oni tam nam mówią parę rzeczy, no ale pff, bądźmy szczerzy, nie wszystko się mówi y, społeczeństwu od razu. Miało, pamiętacie, że miało tam nie być tych, tej warunkowości, potem się okazało, że jednak ta warunkowość jest i tak dalej, i tak dalej. Mówiono, że nie będzie i tak dalej. Powiem tak, czas pokaże, ale powiem wam jedną rzecz. My nie mamy łatwych relacji z Unią, ale dlaczego nie mamy łatwych relacji z Unią? No, uwierzcie mi, że unitom europejskim to jest wszystko jedno, czy w Polsce rządzi partia, która się tam nazywa pis, czy P E O, czy L S D, czy tam jeszcze coś innego. Ma być po unijnemu. Tak jak kiedyś, pamiętacie, może starsi widzowie to pamiętają, w, był stan wojenny, prawda? I jak tam towarzysz generał biegał błagać o, o interwencję, to e, towarzysz Breżniew powiedział, że my zaakceptujemy każdego, e, kto będzie reprezentował naszą linię. I koniec, prawda? I rób ta, co chce ta, cytując Owsika. Więc Unii na tym zależy. I Unia chce, żeby w Polsce był rząd, który będzie wiernopoddańczy, który po prostu będzie, będzie dążył do tego, żeby co tam Unia głupiego klepnie, to jeszcze Niemcy nie zdążą zatwierdzić, jak już Polska będzie miała zatwierdzone. O to chodzi. I chcą nas do tego zmusić. I jeżeli wprowadzą, wprowadzi nasz rząd, to, to nieważne, co to będzie. Oni wtedy będą już cacy, już będzie super. Ale powiem wam jedną rzecz. Ja się zastanawiałem nad tym, dlaczego ta Jurowa tak, tak dłubie przy tej Polsce, dlaczego ta Jurowa tak nam dokucza. No i powiem wam, Rafał Ziemkiewicz mnie zresztą oświecił w jednym ze swoich programów. Pozdrawiam Rafała przy okazji. Pana Rafała, tak. Yy, otóż on powiedział jedną słuszną rzecz, którą zresztą też możecie wygooglować sobie. Zróbcie to. Pani Jurowa ma wielkie problemy u siebie w kraju za łapówki, za różne działania pod stołem i tak dalej, i tak dalej. No i teraz Unia Europejska, przecież ona jest europosłanką również i ma immunitet. Dopóki ma ten immunitet, to Czesi mogą jej, prawda, posłać co najwyżej uśmiech. Natomiast jeśli Unia Europejska zdejmie jej ten immunitet, o, to się może różnie zdarzyć. No i pani Jurowa jest jak ta kukła taka, która po prostu co jej tam pani von der Leyen podszepcze, to ona wychodzi i mówi i co to ona by tam nie zrobiła i czego to ona tam nie zrobi. Nie wiem, jak działa nasz rząd, tak jak to się mówi, pod dywanem, ale ja na miejscu naszego rządu, czy powiedzmy kogoś przesłanego do Unii Europejskiej z naszego rządu, po prostu poszedłbym do pani Jurowej i zapytał: słuchaj no Wera, wiesz, bo Niemcy cię straszą, ale my to wykonamy. My cię pozbawimy immunitetu, wiesz, potrafimy się dogadać. I może być problem, więc bądź tak miła i przestań. Ale nie wiem, czy nasz rząd tak zrobił, czy nie. To jest po prostu tajemnica murów, no nie, nie Kremla, tajemnica murów brukselskich. Oczywiście. To jest jakby tutaj yy, w ten, no ja nie wiem, wiecie, czy te pieniądze rzeczywiście będą. Ale jest inne pytanie. Czy my rzeczywiście potrzebujemy tego cyca unijnego? Wiecie, bo to jest tak, że tych pieniędzy, no te pieniądze są tam, prawda, gdzieś widoczne. Ale wiecie co? Ja powiem tak, ja założyłem firmę za swoje pieniądze, w sensie za polskie pieniądze, czyli za nasze, czyli za swoje, bo dostałem z Urzędu Pracy taką zapomogę i to było wyraźnie napisane, że to nie jest tam żadna pomoc de minimis, de coś tam, de coś tam, tylko to jest nasze krajowe pieniądze. I to było naście lat temu. No i myślę, że te pieniądze były mniejsze, dużo mniejsze od unijnych, ale po prostu te pieniądze były nasze. I ja wziąłem, pamiętam, dwukrotnie mniej niż, niż ci eurokretyni dawali. Kupiłem mniej sprzętu za to. Nie zdążyłem już na początku zatrudnić pracownika, bo jeszcze to mogłem zrobić, ale już nie zdążyłem. Ale dzięki temu dzisiaj ta Unia nie, nie może na mnie pyskować, że mi dała, bo mi nie dała, bo mi dało polskie państwo.
Na start. Bo jak wiecie, jestem z rodziny no niezbyt zamożnej, której nigdy by nie było stać na to, żeby po prostu dać synowi na rozruch firmy, więc musiałem sobie sam poradzić. Więc tak to wygląda. I ja nie wiem, czy te pieniądze nam są potrzebne. Po drugie, jeśli już, to ja mam taką fajną propozycję dla naszego premiera, żeby powiedział tak: jak tak dalej nas nękacie, to się gońcie, mówiąc brzydko, i po prostu przestańcie nas nękać, wychodzimy z tego całego europejskiego długu i, że tak powiem, tyle nas tu widziano. Możemy zagrozić w ten sposób? Myślę, że raczej by się ugięli, aczkolwiek kto tam wie, to są tylko komuniści z Unii Europejskiej. Kolejna sprawa. Inflacja. Opozycja krzyczy, wszystko wina Kaczyńskiego, Morawieckiego, no i nowego, może nie nowy, ale odnowiony szef banku. Co pan na to? No i co, co ja na to? No generalnie powiem tak. Jak opozycja nie ma pomysłu za bardzo na to, jak rządzić, no to krytykuje ludzi, którzy są dookoła rządu, bo, bo powiem szczerze, że oni nie mają pomysłu na to, jak rządzić. To wychodzi ten czterdziesty, tam ten czterodniowy tydzień pracy i tak dalej, ale to nie są jakieś poważne propozycje. Proszę Państwa, no, no co Glapiński może? No co może Glapiński? No może manipulować stopami procentowymi, może to, ale to wiecie, no na kogoś trzeba zganiać, jak się nie ma po prostu samemu w głowie, nie? No tutaj kosiara jeździ za nami, ogródki, prawda, słychać. No ale mówię wam, to jest, to jest w ten sposób, moi drodzy, że jeżeli po prostu nie, nie ma się pomysłu na to, jak samodzielnie rządzić, jak to po prostu wszystko, że tak powiem, ogarnąć, no to się gada o jakimś Glapińskim, o tym, o tamtym, czemu nie ten, czemu nie tamten. Nie, moi drodzy, to jest dla mnie po prostu mm, to niepoważne. Jak, jak najszybciej zwalczyć inflację? No, na przykład obniżając podatki, tak? Dlaczego? Dlatego na przykład, że jeżeli po prostu obniżę podatki, to koszty życia są niższe, a więc potrzebuję niższej pensji do tego, żeby przeżyć. Prosta sprawa. No co najbardziej, co najbardziej nabija inflację? No paliwo nabija inflację i koszty funkcjonowania. Przecież nie nabijają inflacji deweloperzy, którzy budują bloki, domy czy coś. Ich ceny tego nie nabijają. Absolutnie. To inflację nabija najbardziej właśnie no to, co na co dzień musimy kupić, tak? Jest różnica, jeżeli mu, musimy kupić chleb za powiedzmy dwa dziesięć, a powiedzmy mamy do wyboru następnego dnia powiedzmy dwa dwadzieścia, tak? No wiadomo, że cena jest niższa, cena jest lepsza, tak? Potrzebuje na to mniej pieniędzy. Tusk wyskoczył z tym chlebem za trzydzieści złotych, jak Filip z Konopi, no bo proszę Państwa, no za trzydzieści złotych, no to nie no, dzisiaj też są takie Takie chleby, tylko one są jakieś takie ach, och i w ogóle ziarnowe, bezziarnowe, tam jakieś dziwne, niesamowite i kosmiczne. No to taki chleb rzeczywiście kosztuje dwadzieścia pięć złotych za kilogram, tak? Czy za bochenek nawet taki malutki, wiecie, no to tak, ale on to się wygłupił z tym w tym momencie, no. Także to, to, to wiecie, to, to, to szkoda nawet dyskutować na ten temat. Kolejne pytanie. Trwa kampania wyborcza. Jak z tymi wyborami? Eee, walczą twardo mm, o elekcję, o odsunięcie tego rządu. Mm, no, pozdrawiam. No i jeszcze właśnie to jest to pytanie o ten, o ten trzydzieści, chleb za trzydzieści złotych. Proszę Państwa, kampania wyborcza de, de facto, szczerze mówiąc, to trwa cztery lata, tak? I jeżeli po prostu ktoś chce utrzymać władzę, no to jak źle rządzi, no to po prostu ludzie go rozliczają za cztery lata. Jeżeli ktoś na przykład, tak jak opozycja w tym przypadku polskim, nie potrafi zaproponować nic przez cztery lata, no to ludzie opozycję przecież też rozliczają za to, co ona proponuje. I rząd, i opozycję, więc jeżeli opozycja nie proponuje niczego szczególnego yy, przez cztery lata, no to jak ja jako wyborca mam na nich zagłosować? No bo mówię, naprawdę, spójrzcie Państwo dookoła, co się dzieje. Jeżeli po prostu opozycja chce przejąć władzę, ależ proszę uprzejmie, niech przejmuje w wyborach, tak? No to, a właśnie, bo jeszcze Tusk powiedział, że jak się w wyborach nie uda, to yy, ulica. No pytanie tylko, czy on wie, co mówi w obecnej sytuacji. Czy on celowo to podgrzewa? Że jest, przepraszam, taki głupi tak sam z siebie, czy ktoś mu za to płaci? Bo ja nie wiem. Bo na ulicę, co on chce wojnę domową wywołać praktycznie, kiedy wróg stoi u bram? On jest nienormalny, czy co? No nie wiem, tak sobie zadaję takie pytanie. No, więc ja powiem to tak, yy, moi drodzy, yy, kampania wyborcza oczywiście, że już trwa. Kampania wyborcza będzie pewnie trwała w dwa tysiące dwudziestym trzecim i czwartym i piątym. Cały czas będzie trwała, bo politycy chcą być nadal na naszym utrzymaniu. A naprawdę proszę mi uwierzyć, że to jest łatwy pieniądz. Oczywiście oni mówią, że nieprawda, że to się trzeba... Rzeczywiście tak, dla takich osób funkcyjnych premier, prezydent jest naprawdę i czaso, i energochłonne. Poseł też, jak chce być uczciwy i uczciwie spełniać mandat, to też to jest naprawdę, wymaga od niego i zdrowia, i czasu. To prawda. Ale nie mówcie, kochani posłowie, senatorowie, że to jest mało i że to, że to, są, to nie są łatwe pieniądze. To są wbrew pozorom łatwe pieniądze. Dlatego cała masa takich intelektualistów w cudzym słowie się do tego pcha, bo jakby tak nie było, to by takie szojringi, tam myszki agresorki i inni z różnych innych opcji to by się do tego nie pchali. Także moi drodzy, yy, kampania wyborcza trwa, ale my mamy jako najważniejszy obowiązek to to, żeby właśnie sprawdzać tych naszych pracowników, bo politycy są naszymi pracownikami. No, w przyszłym roku zrobimy im egzamin i najbardziej leniwych wywalimy z roboty. A póki co do zobaczenia w następnym programie. Tam kosiara za nami jeździ. Pozdrawiamy kosiarę. Trzymajcie się, do zobaczenia.